Yo, siemanko, z tej strony Young Thomas, a w dzisiejszym odcinku gramy Legends of Speed. E, po pierwsze, czemu mnie nie było tak długo? Dostałem bana, e, którego już się nie dało odbanować najprawdopodobniej, bo mm, chyba nagrałem, e, miałem kilka razy live'a, no i po prostu miałem ostrzeżenia pewnie. Po drugie, przepraszam za tak długo akurat, bo wiecie, miałem kilka innych kont, ogólnie polecam zasubskrybować ten nowy kanał. E, Kliknijcie w ten czerwony dzwoneczek, żeby stał się szary, no i oczywiście zostawcie łapkę w górę po więcej odcinków. No i zapraszam na główny, na główny e, również, e, to będzie Young Thomas Roblox na przykład, nazywać się, a Young Thomas to jest muzyczny kanał, gdzie naprawdę bardzo szybko, szybko przychodzą, no a my gramy dzisiaj Legends of Speed, więc bardzo fajnie, ogólnie grałem kilka razy w tą grę na pewno, więc no, dobra, gramy. E, no, przepraszam, żeby tak długo tego nie było, no ale, no wiecie, po prostu nie miałem chęci, a po drugie byłem młody strasznie, bo miałem zaledwie chyba dziewięć albo dziesięć lat, a w tym momencie już prawie mam trzynaście, więc widzicie, jak się pozmieniało. E, kamerka oczywiście będzie, ale to dopiero w późniejszych czasach, z tej racji, że no po prostu, no widzicie, no jest po prostu problem, a mój kolega właśnie, no. Tak, Oliman to jest mój kolega, okej, fajnie, byłem trzeci, ale mi nie zaliczyło. Oliman, nie wiem, z czym ja z nim gram. Ogólnie dołączyłem sam, ale jak widzicie, okazało się, że jednak do niego dołączyłem, a nie miałem w ogóle kompletnie do niego dołączyć. No ale trudno, okazało się, że do niego dołączyłem, no to już trudno. No dobra, no gramy sobie w gierkę, taką jeszcze na luzie, wiecie, żeby po prostu sobie pograć. No a w komentarzach będziecie mogli pisać tytuł, jakiej gry mam grać. I wtedy będzie spoczko. Dzisiaj będzie zwykły materiałek, jak sobie posprawdzam, czy mi się wszystko nagrywa. E, no. E, dobra, no handel, no i co mi dasz? No co mi dasz, panie Oliman? Czyli mój kolego z klasy. O Jezus, chłopie, ja mam takie rzeczy, po co mi to? No chłopie, no co ty? Chłop mi da, oferuje jakieś króliczki. Nie, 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 dzięki, nie. <clears throat> A po co mi to? No dobra, no to daj, no dobra, <laughs> dzięki. Thank you. Czekaj, no napisałem dzięki, nie? E, dzięki. Ale niepotrzebne mi. I tak niepotrzebne, ale spoko, chyba go, chyba po prostu go wytrollowałem, nie? Jeśli, od, jeśli udało się go wytrollować, a nie, to trudno, ale dobra. On jest fest szybki, jak widzę. Jak widzicie, wszystko wraca.
Jo, ale fajnie przeskoczyłem sobie. O nie, o nie, o nie, o nie. No i dobra, jestem trzeci, w czwarty w sumie. Pewnie, albo piąty, nie wiem. Nie zwracałem uwagi. O Jezus święty. Dobra, napisałem na niego dzięki, żeby nie było czy coś. Okej, no, no, no nie, nie. Do grupy nie dołączamy. Jeśli chce ktoś ze mną zagrać, bo jest możliwość, oczywiście nikomu nie zakazuję, no to piszcie niki w komentarzach. Na pewno zobaczę. A na ten moment gram sobie na razie sam. Nie chodzi o to, że nie mam kolegów, po prostu czuję się komfortowo, a na przykład osoba, z którą nagrywam, może się czuć na przykład niekomfortowo, tak jak na przykład inne osoby. Dlatego gram na przykład z kolegami, które się nie odzywają, no bo wiadomo, że to jest jeszcze gorsze, bo wiecie, wtedy możemy wyjść na, wiecie, to może być patologiczne wtedy. A właśnie odcinki są bardziej stworzone do dzieci mniejszych, którzy lubią na przykład Robloxa, tak jak ja. Czasami, znaczy nie mówię, że uwielbiam, co nie, ale lubię na przykład, więc to też jest takie coś, to też jest takie e, patrzenie na tą sytuację. No ogólnie gra nie jest niczym sobie, ale wiadomo, że mamy to e, jedną rzecz. Przepraszam, bo piłem Pepsi, dlatego, znaczy wiecie, no piłem po prostu gazowane picie, nie będę tam, wiecie, to nie jest jakieś chwalenie się, no ogólnie piłem picie gazowane, dlatego mi się czasem może odbić, więc przepraszam, ale no taki jest po prostu e, wybór, co nie, więc wiecie. Przepraszam wszystkich, którzy, e, no, obrzydzam, no ale no niestety takie jest życie. Czasami tak jest. Okej, no dobra, no dołączmy, chociaż i tak coś robiłem, ale okej, na razie nie ma, a nie, są już tak wszystkie kozaki, nie? Czy to nie są szybcy? No, a więc jak widzicie, o, Limen był pierwszy. Ty, jak ja to przeskoczyłem, a ja nie wiedziałem, że to tak działa, jednak się udało. No dobra, a no to jest mój yy, ulubiony, no bo chyba to jest naj, moje najlepsze w sumie, nie wiem czy tak, czy nie, ale chyba tak. Okej, jedno odrodzenie. Jedno odrodzenie, nie wiem, dobra, idziemy to po prostu. Okej. Bardzo fajna mapka, tylko ja ogólnie nie lubię takich skakań. Ale udało się za drugim razem, więc na spokojnie do... Okej, magmowego, okej, świata. Oj, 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 fajny świat, powiem wam szczerze. Jeden z lepszych, okej, coś tu jest. Pięć odrodzeń, tak? Nie wiem, nie wiem co to są w ogóle odrodzenia w tym... Yy, na tym... Może jak to się nazywa? Aha, pięć odrodzeń to sobie.
Nie wiem. Aha, dziesięć odrodzeń. Ja nawet nie wiem, co to jest ogólnie dziesięć odrodzeń. Nie wiem, bo w sumie nie znam się na tym. Tak naprawdę. Serio wam mówię, nie, nie wiem. No, tu zaraz dołączy mój kolega i od razu wszystko mi zniszczą. No. Oni są fest szybcy, nie? Oni mają powiedzmy po siedemset tysięcy kroków. Ja mam sto dwadzieścia osiem, więc to dopiero malutka, żeby zbierać więcej, to trzeba bardzo szybko biegać, no widzicie, oni mnie na jednym kroku wyprzedzają. Uuu, ale też szybko można skakać. O! Proszę Państwa, będę drugi? Jestem drugi, proszę Państwa. W końcu jestem drugi. Prędkość, nowa prędkość, sto dwadzieścia osiem, superancko. Czuję się wyśmienicie w tym momencie. E, po tym. Ojoj, wyskoczę zaraz. Po prostu. Ogólnie chciałbym nagrywać y, content family friendly, wiecie, o co chodzi, nie? Chciałbym, żeby ten kanał był dla, po prostu stworzony dla bardziej mniejszej widowni i po prostu być, wiecie, dobrze, wiecie, bo ja ogólnie nie jestem jakimś wielkim, wiecie, chuliganem czy coś. No ja jestem takim, wiecie, chłopaczkiem, zwykłym chłopaczkiem, ale czasami, no umiem po ogólnie troszeczkę przegiąć pałkę, tak, no tak powiedzmy, co nie? Nie chcę tam, wiecie, przegiąć po prostu, no, no troszkę przegiąć po prostu, nie? Więc też jest, no tak będziemy grali sobie tutaj w Robloxa najbardziej chyba. I no. A jeśli nie zostawiłeś subskrypcji jeszcze, to mam, masz dziesięć sekund na zostawienie subskrypcji i zostawienie subskrypcji właśnie z dzwoneczkiem, bo codziennie może nie będzie e, odcinków, ale myślę, że tak pewno będziemy nagrywać. No i oczywiście łapeczkę w górę. Macie na to dziesięć sekund, a ja kończę. Jak skończę mecz, to kończę jak mam czas. cztery, trzy, dwa, jeden. Startuję od tej czasu. Macie tyle czasu, proszę Państwa, żeby zasubskrybować i zostawić łapeczkę. Ja już prawie kończę, proszę Państwa. Zostawiłeś? Jeśli nie zostawiłeś, to zostawię. Jeśli chcesz być fanem moim, to zostawię, bo no, będę się obrażę się, powiem szczerze. A ja nie lubię się obrażać, ale jeśli, jeśli nie zostawisz subskry-, subskrypcji i łapeczki, to się obrażę. No i będzie słabo, co nie? Chyba nie chciałbyś zobaczyć Young Thomasa, który jest smutny, co nie? Jak chcesz, to nie zobaczysz, bo nie ma kamerki na razie. Ale na kamerkę oczywiście zaraz będziemy mieć. Tylko na razie jeszcze nie planuję, bo wiecie, ja wiecie, nie kupuję czegoś, bo wiecie, jak kupię, a nie będę w ogóle nagrywał, to to będzie bezsensowne, tak? Więc dlatego na razie nie. Do tajemniczej jaskini idziemy. Wracamy, jeśli chodzi o to. Ogólnie ja mam mało kroków, a miałem więcej z tej racji, że po prostu miałem rebirtha, tak to, to się nazywa odrodzenie takiego, więc chyba to tak się nazywa. Yy, Okej, ja tu miałem, ja nie wiem, czy ja coś miałem w ogóle kupione, wiem, że coś miałem na pewno kupowane. Chyba, chociaż nie pamiętam, czy miałem, ogólnie nie wiem. Ale raczej tak. Odcinki będą troszkę dłuższe, ja też nie chcę za dużo nagrywać, ale mam nadzieję, że będą coś fajniejszego.
Mam dwa, prawie trzy tysiące. Fajnie bym coś mógł kupić za to. Na pewno kupię, bo były za dwa, za, za trzy raczej będą na S-ie. Spanie. Kanał oczywiście będzie customizowany, ale Boże, dobra, nie będę mówił, bo nie umiem po prostu dobrze wymówić, bo wiecie, jak to jest, troszeczkę. Stres jeszcze mam. Okej, mam trzy tysiące, więc możemy. No, ja oczywiście polecam wejść właśnie na Young Thomas i zostawić również łapeczki, jeśli nie zostawiliście, bo to, to bardzo wspiera i bardzo motywuje do następnych odcinków na właśnie może tutaj może. Mm, właśnie na takie odcinki. Jeśli chcielibyście zobaczyć następny odcinek, na przykład z jakiejś innej y, gry, no bo wiadomo, że to nie jest najlepsza gra do grania, no to zostawcie łapeczkę w góry! A na pewno będzie więcej tego kontentu. Ło, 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 jak mnie wyrzuciło aż za burtę, no za super. Widzicie, oszukany mnie dostałem. Zostałem oszukany. O, o. Tak, ja jestem bambiczek. Jestem bambiczek po prostu, co nie? Okej. Udało się, no i dolecę. Dobra, na spokojnie doleciałem. I dostałem dwa tysiące kursu, no to spoko. Tylko oczywiście wysoko skacze i to jest troszkę przeszkadza ogólnie. Bo musicie troszkę czekać, ale podróż do miasta jest git. No powoli będziemy kończyć, bo tak naprawdę z tej gry nie ma. No i będę nagrywał chyba kolejny jakiś odcineczek z innej po prostu gry. No to raczej wlatu, wlatuję jako pierwszy, ale może wlecieć jako inny. Szybko jakieś fajna, patrz, y, jakaś fajna, no nie wiem jak to sobie powiedzieć, skrzynia z petem. Najprawdopodobniej za trzy tysiące. No dobra, mniej będzie za dwa i pół koła. Kupujemy! I trafiamy różową, różowa dusza. Różową duszę trafimy za dwa i pół koła. Zaraz zobaczymy, czy jest ona wart więcej niż ja mam. I ta różowa dusza. A to w ogóle są pety? No tak, to są pety, tak? Ale to nie był pet. Przyczepy? A tak, to była przyczepa. Poczekajcie, normalnie dostaję sześć, tutaj jest dwadzieścia sześć, czternaście. Okej, czyli mam najlepsze wyposażenie. Okej, czyli różowa dusza mam, tak? A, no to ja już chyba ją miałem w takim razie. Dobra, o, czekamy na wyścig w toku. No, no najwyżej zrobimy jeszcze jeden wyścig i wtedy skończymy odcinek, bo tak na dobre pożegnanie. Hmm, skończymy fajnie sobie odcineczek. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało takie, takie odcinki, takie luźniejsze odcinki. Mam nadzieję, że wam się też podobają, bo wiadomo, jest godzina trzecia trzydzieści pięć, jeśli ktoś pytał, tak. Są ferie, więc wiecie, to też jest takie inne.
Okej, ktoś chce ze mną handel. No dobra. Legendary coś tam chce ze mną, czyli chłop, który jest drugi. No dobra. Ciekawe, co zaproponuje. Mam takiego, mam takiego, mam takiego, mam takiego. Takiego. No tego też nie. No i dobra, czy coś zaproponuję? No niestety nic. No, te pety i tak dostałem chyba od kolegi, więc to wiecie, ten, ten, ale one bardzo pomagają oczywiście. Pozdrawiam cię, kolego, któryś możesz to oglądać, bo możesz, ale no. No jest to mój, mój sąsiad i mojej babci. Z, no, mam nadzieję, że będzie się podobał, takie materiały luźne. Wiem, że ogólnie powtarzam strasznie, ale wiecie, jak to jest. No chyba kończymy już odcinek, bo szczerze nic nie mogę zrobić. Uuu, pyk, dobra. Nie, nie zdobyłem, okej. Mhm, nie mogę trafić. Nie. O, trafiłem, super, dobra, tysiąc dwieście. No właśnie trzeba właśnie w takie rzeczy trafiać, to wtedy dostajemy więcej kroków. To jest chyba najwięcej kroków, co się da na tej mapie ogólnie zrobić, już nie wiem. O, jeszcze tu jest jakiś... O, idziemy, dobra, idziemy na ten... Kończymy ten materiał, więc... No fajnie, jakbyście zostawili jednak łapkę i subskrypcję. I wtedy będziemy kończyć, nie? Lecimy, oni są tacy szybsi, szybcy, więc nie ma co nawet. Ale odbijamy się. Możemy być drudzy. Dobra, jesteśmy trzeci, no niestety. A więc z trzecim miejscem żegnamy się. Tak jak ja, trzy razy po trzecie miejsce w karate. Więc mam nadzieję, że się widzimy w następnym odcinku. Na razie!
It's not fair. I found love and made me say I get back. You'll never see daylight.